Mamy już początek lat 60., czyli jakby odwilż, co prawda już się skończyła, ale przetarła nowe ścieżki i nagle wtedy wszyscy się zachłystują sztuką abstrakcyjną i ci Ślązacy ambitni, chcący zaistnieć, biorą się za najbardziej radykalne odmiany sztuki abstrakcyjnej, tak zwaną sztukę materii, gdzie rzuca się na płótno stare szmaty, jeszcze je podpala, na to sypie piasek i tak naprawdę obraz tak zwany jest bliższy jakiegoś reliefu, gdzie się spiętrzają te Tak, kolejne warstwy.
Kolejne warstwy.
No to jest wtedy taka, można powiedzieć, że to taka europejska odpowiedź na ekspresjonizm abstrakcyjny ze Stanów Zjednoczonych, niemniej taka najbardziej, można by nawet powiedzieć, snobistyczna gałąź awangardy.